Chwila, moment, drogi widzu, zanim poznasz najgorszych napastników Realu Madryt w latach 90., to poczekaj momencik i daj mi znać tam niżej w komentarzu, który napastnik Realu, którego miałeś okazję widzieć w akcji, był tym według Ciebie najgorszym. Dziękuję za każdy pozostawiony komentarz. To ja teraz sobie będę czytał powoli, a Wy oglądajcie dalej film. Tam będzie film? No to tam. Przed Wami napastnicy, którzy w latach 90. dostąpili zaszczytu założenia koszulki Los Blancos. Ale jest z nimi jeden mały problem. Nie strzelali goli, bądź strzelali ich trochę za mało jak na wymagania Realu. Jeśli myśleliście, że taki Mariano jest słaby, no to obejrzyjcie to. Na początek postać z najtragiczniejszymi losami. Ale po kolei. Legenda słowackiej piłki Peter Dubovsky. W barwach Slovana Bratysława debiutował w wieku 17 lat, strzelał jak na zawołanie i w 1993 roku został wybrany piłkarzem roku na Słowacji. Nic więc dziwnego, że zaczęły się nim interesować wielkie kluby. Ostatecznie trafił do Realu Madryt i szybko przekonał się, że czym innym jest pakowanie bramek na Słowacji, a czym innym w barwach jednego z największych klubów na świecie. Królewscy wyłożyli na niego 500 milionów peso, czyli sumkę w okolicach dzisiejszych 3 milionów euro. I te pieniądze się nie zwróciły. U trenera Benito Floro Słowak jeszcze grywał, ale później było już tylko gorzej. Gdy w klubie pojawił się Jorge Valdano, to Dubovsky mógł się zacząć pakować. Jeszcze 23 października 1994 roku doszło do małego skandalu z udziałem Słowaka. W meczu z Compostellą Valdano wprowadził go na boisko w momencie, gdy przebywała na nim już maksymalna ilość obcokrajowców w barwach Realu, czyli trzech. Dubovsky był tym czwartym, nieprzepisowym. Sztab szkoleniowy królewskich szybko zdał sobie sprawę z gafy, jaka została odwalona, i po niecałych 2 minutach Dubovsky został ściągnięty z boiska, a Real kończył mecz w dziesiątkę. Co ciekawe, pomyłka Valdano nie została uznana za celową i Los Blancos uniknęli walkowera, a mecz zakończył się wynikiem 1-1. Wracając do Dubowskiego, to jego licznik w Realu zatrzymał się na 42 meczach i zaledwie 3 golach. Niepowodzenie na Santiago Bernabeu jednak nie zniechęciło Słowaka do hiszpańskiej piłki. Jego następnym klubem był Real Oviedo, w którym szło mu dużo, dużo lepiej i pracował na miano legendy klubu z Asturii. Niestety, tak jak wspomniałem na początku, doszło do tragedii. 23 czerwca 2000 roku Peter Dubovsky zginął na wakacjach w Tajlandii. Miał zaledwie 28 lat.
Pamięć o nim przetrwała do dziś. Na Słowacji jest wręczana nagroda imienia Petera Dubrovskiego dla najlepszego młodzieżowca. Dostali ją m.in. Mirosław Stoch, Marek Hamsik czy były piłkarz Legii Ondrej Duda. Latem 1997 roku działacze Realu wprawili wielu kibiców w osłupienie. Okazało się, że wykładają aż 800 milionów peset, czyli dziś około 5 milionów euro, na piłkarza z drugoligowej Meridy. Gość nazywał się Manolo Canabal i miał świetne warunki fizyczne, aż 1,95 m wzrostu. Podobno zwolennikiem ściągnięcia go na Bernabeu był Fabio Capello, który twierdził, że Canabal będzie gwiazdą Realu. Był tylko jeden problem. Gdy Canabal trafił do Madrytu, to właśnie Capello go opuszczał. No wyszło słabo. W jego miejsce pojawił się Jupp Heynckes, który ewidentnie nie miał zamiaru stawiać na nowy nabytek królewskich. Nie przekonał się do niego nawet wtedy, gdy Canabal zapakował gola w meczu towarzyskim o Trofeo Bernabeu. Heynckes niby go chwalił i prosił o cierpliwość, ale nigdy nie dał mu nawet zadebiutować w barwach Realu. A podobno kibice dopytywali się, co z tym Canabalem. Skoro nie miał szans na grę, no to się facet spakował i przeniósł do Realu Valladolid. Na zawsze opuścił trenera, z którym się nie dogadywał i szatnię, w której się nie do końca odnajdywał. W jednym z wywiadów szczerze wyznał, że piłkarze Realu wyśmiewali jego samochód, który kupił jeszcze za czasów gry w Meridzie. Na długo przed Suarezem czy Cavanim Europę próbował podbić inny urugwajski napastnik. Nazywał się Federico Magallanes. Debiutował młodo w barwach Peñarolu, później pozyskała go Atalanta, w której coś tam grał i nawet strzelał. Latem 1998 roku Magallanes trafił do wielkiego Realu i kibice znowu byli zaskoczeni. Kto to jest? Problem Urugwajczyka był bardzo podobny do tego, który miał wcześniej Canabal. Chodzi o zmianę trenera. Chciał go José Antonio Camacho, który zaraz wyleciał i w jego miejsce pojawił się Guus Hiddink, który nie zamierzał stawiać na Magallanesa. Urugwajczyk nigdy nie zadebiutował w oficjalnym meczu Realu. Opuścił Madryt i przeniósł się do Racingu Santander, a potem grał jeszcze w takich klubach jak m.in. Torino, Sevilla czy Eibar. W latach 90. Realowi zdarzały się jugosłowiańskie strzały w dziesiątkę, jak chociażby można nazwać transfery Predraga Mijatovicia czy Davora Šukera. Jednak były też momenty, gdy zamiast kolejnych Mijatowiciów i Szukerów trafiali na jugosłowiański szrocik. W styczniu 1999 roku do Madrytu trafił niejaki Perica Ognjenović. Serbski napadzior, wielki talent z Crvenej Zvezdy. Kosztował 2,5 miliona euro. Zarabiał też niemało, a no nic chłopak nie strzelał. W Realu rozegrał łącznie 22 mecze, zapakował gola Saragossie w Pucharze Króla i zaliczył 3 asysty. Później okazało się, że ogółem w karierze to on za wielu tych bramek nie strzelał, ale wiózł się na tym, że był byłym piłkarzem Realu. Wiadomo. To jest jednak nic, bo latem 1999 roku Real wyłożył niebotyczną wtedy sumę 26 milionów euro na zawodnika Fenerbahce, Bośniaka Elvira Baljicia.
Wszyscy byli w niezłym szoku, ale tak bardzo go chciał trener królewskich John Toshack. Szybko się jednak okazało, że to, co świeci się w Turcji, niekoniecznie musi świecić w Hiszpanii. Baljic w Realu zanotował 19 meczów, strzelił tylko jednego gola i zaliczył tylko jedną asystę. W Hiszpanii mu totalnie nie poszło, ale co innego w Turcji, do której w końcu powrócił i dalej kręcił rywalami. A teraz czas na wyjątkowego ananasa, który w Realu był, ale oczywiście nigdy nie zadebiutował w oficjalnym meczu. W 1999 roku królewscy pozyskali utalentowanego chłopaka z Kolumbii. Jak się pewnie domyślacie, do takiego Jamesa Rodrigueza, no to było mu naprawdę daleko. Edwin Congo, bo o nim mowa, trafił do Realu za 5,5 miliona dolarów. Trener Toshack szybko jednak stwierdził, że dla młodziaka nie ma miejsca w jego drużynie i wypożyczył go do Realu Valladolid. A niech się ogrywa. No jak zaczął się ogrywać, to tak się ogrywał. I ogrywał przez dużą część kariery, będąc wypożyczanym z Realu do innych mniejszych klubów. Nic więc dziwnego, że przede wszystkim Congo kojarzony jest z erą dziwnych, nie do końca zrozumiałych transferów giganta z Santiago Bernabeu. Ale poczekajcie, to nie wszystko. Jeszcze dwie ciekawostki związane z tym ananasem. W Realu może nigdy nie rozegrał oficjalnego meczu, ale za to występował w spotkaniach legend królewskich i uwaga, nawet zapakował gola legendą Barcelony. Czyli można powiedzieć, że strzelił gola w El Clasico. Druga sprawa jest taka, że w 2007 roku był łączony z transferem do Legii. Nic jednak nie wyszło z planów Mirosława Trzeciaka i Congo ostatecznie nie zameldował się przy Łazienkowskiej. Całe szczęście. Jeszcze tylko Congo tam brakowało. I na koniec gość, który w piłkę grać potrafił. I to bardzo dobrze, ale jego transfer do Realu okazał się wielką, wielką pomyłką. Przed państwem mój imiennik Nicolas Anelka. Ściągnęli go za kupę kasy latem 1999 roku, a on strzelił swojego pierwszego gola w La Liga dopiero w lutym 2000. Przełamanie przyszło w El Clasico, czyli nieźle. I gdy wydawało się, że może być już tylko lepiej, to było gorzej. Łącznie 33 mecze, 7 goli i 6 asyst. Najwięcej, bo aż 3 bramki zapakował w klubowych mistrzostwach świata. No ale chyba nie o to w tym transferze chodziło. Drogi widzu, jeszcze takie ogłoszenie parafialne na koniec. Jeżeli podobał Ci się ten filmik, to koniecznie zobacz też najgorszych napastników Milanu w XXI wieku. Oni pewnie gdzieś tutaj się pojawią. To znaczy, pojawi się filmik, nie najgorsi napastnicy. Za dzisiaj już dziękuję, trzymajcie się i widzimy się wkrótce. Czekajcie, bo Lipiński na pewno wróci do Waszych domów.